Cześć, witamy z Corona Camp.
Jak pamiętacie, właśnie to miejsce, które jest za nami, 2 lata temu, dokładnie 2 lata minęły od pierwszego spotkania w tym miejscu nas z wami, z Mewlutem, z Michaelem, z Tomasem, Magdaleną, Pawłem.
I Julką.
Been running out of time for so long. Hello, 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 yeah. Now I'm running out of so long. Hello, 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 yeah. Hope I got the time to tell you. Hello, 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 yeah.
Teren trzeba oczyścić, bo jednak nie wszyscy ładnie tutaj się zachowywali. I trochę tutaj jest śmieci.
A taki pewnie tu jest przemiał ludzi, że i tak nie jest źle.
Nie jest źle. Jak na Turcji <laughs> nie jest źle. O popularności tego miejsca świadczy ten teren. Jak widzicie, nie ma już trawy w wielu miejscach.
My nie chcemy też tak pokazywać, bo stoją z nami nasze ziomki. Ale tak, nie stoimy nawet sami, nie będziemy tego ukrywać. W ten dzień, który nagrywamy, jesteśmy tutaj w dwie pary, były 3 pary, wczoraj było ognisko. I właśnie droga, ona już niczym nie przypomina tego, co było kiedyś. Już się zaczyna to samo klepisko robić tutaj, bo tutaj też dużo ludzi parkuje. Czasami jak jest mocno tłoczno, to my parkujemy przy tej skałce.
Wjazd, który Daniel naprawiał z Mewlutem, też już się popsuł, ale nie mamy teraz tylu narzędzi i stwierdziliśmy, że nie będziemy tego naprawiać, bo aż tak długo nie będziemy tutaj stać.
O, woda go rozmywa, bo czasami tak mocno cieknie, tak mocno pada, że tu jest strumień. Tego też nie było tutaj, bo była ta droga, tak jak Aldona mówi, naprawiona, ale
Ale jak tutaj staliśmy, doświadczyliśmy pierwszy raz w Turcji, padał grad.
czegoś takiego. Jedna burza na Corona Camp i mamy zimę. Potok, w którym płynie w dalszym ciągu grad. Grad pokrył wszystko.
My musimy stać wyżej,
Żeby nas nie zmyło.
bo by nas po prostu zmyło. Tam jest jedno wielkie błoto.
Takiej pogody też jeszcze tu nie widzieliśmy.
Ale grad długo jest, bo w dzień było tak, no tak za 20 stopni, a teraz spadło do 8 i ten grad się w ogóle nie rozpuszcza.
20 stopni. Staliśmy tutaj. To są nasi tureccy sąsiedzi. I tureccy sąsiedzi nie wiem, jak teraz wyjadą.
I jeszcze maje stoją.
Ale maje stoją, oni wyjadą. Pod nimi jest akurat rzeka, więc idealnie im kół nie podmywa.
Zrób zbliżenie na ten grad, bo to wygląda jak kamyczki, a to białe to jest grad.
Nie w tą, w tą. O.
No, takiego gradu to myśmy już dawno nie widzieli.
Ty, jaka tu jest warstwa. Ale już na horyzoncie widać słońce.
Nawet na skałach widać biały.
Wszędzie. Samochód jest biały na markizie. <laughs> Ja tam jaki tam potok jest.
A tak wygląda nasz stolik.
Nie zostawił. Zima na Corona Camp. Próby czasu nie przetrwał znak Corona Camp z informacją, jak daleko jest do miasta każdego z uczestników Corona Campu.
Ani druga część znaku nie przetrwała, ale czy nam to jakoś przeszkadza? No może tak miało być.
Siłą rzeczy, tak.
Mieliśmy to naprawić, znaleźć jakąś deskę, ale jakoś tak, nie wiem.
Być może zrobimy coś nowocześniejszego, to jeszcze się za chwilkę okaże, tego sami nie wiemy, bo jest ciężko znaleźć agencję reklamową i zrobimy coś w tym punkcie tutaj tej skały. To chyba największe zaskoczenie, bo robiąc ten napis dla Turków z informacją, co tutaj się działo, nie spodziewałem się, że to tak długo przetrwa. To jest zwykła farba w sprayu, która jak na razie wytrzymała już ponad 2 lata. Tak wychodzi na to. No może nie 2 lata, no wytrzymała 2 lata. Trochę jest taka, widać, też nadszarpnięta przez ząb czasu, ale na razie jest wszystko ok i nic się z nią nie dzieje. Jak się uda, to tu będzie już nowocześniejsza rzecz.
Jesteśmy sobie teraz zupełnie przypadkiem, bo byliśmy na zakupach, szukaliśmy kawy, takiej kawy w ziarkach do mielenia, która jest nieosiągalna w takich małych miejscowościach jak Yeşilköy. W Yeşilköy jest tylko jedna, nie wiem, drukarnia, agencja reklamowa i tam chcieliśmy, bo dosyć późno wpadliśmy na ten pomysł, żeby zrobić kod QR i zrobić taką tabliczkę informującą o Corona Campie, o tym miejscu. Pan nam powiedział, że trzeba bardzo długo czekać na to. Tak bardzo, bardzo długo. A my jesteśmy tak, dzisiaj jesteśmy umówieni, mamy zaproszenie od Oziego do jego restauracji. I zajechaliśmy tak przypadkowo do takiej agencji reklamowej. My jesteśmy teraz w Adakoy.
Dobry. Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Za 6 zł mi sprzedał jednak ten, bez printu. Ale mam ten plexi, trzeba teraz tylko narysować, będzie ładnie. Jakimś czymś. Nie jest prosta sprawa zrobić to w Turcji. Jeśli chodzi o samo oznakowanie tego miejsca, to co zostało, czyli napis Korona już zastanawia ludzi.
Jak jest sama korona, to tak też inaczej jest.
Informacja podobno się niesie od vana do vana, od kampera do kampera.
<laughs>
Z informacją właśnie ludzie dążą, że tutaj jest takie miejsce, gdzie podróżnicy spędzali lockdown. Więc miejsce oprócz tego, że wśród Was jest kultowe, wśród naszych widzów, to także staje się powoli kultowe wśród zagranicznych ekip.
A dla nas jest to miejsce bardzo wyjątkowe. Czujemy się tutaj, mimo tego, że jesteśmy drugi raz i mimo tego, że nie ma tych wszystkich ludzi, którzy czynili całą tą atmosferę, to miejsce jest na tyle wyjątkowe, że myśleliśmy o tym, żeby kupić ten teren. I być może jak kiedyś przestaniemy podróżować, nie wiem, na starość, a może wcześniej, osiądziemy, wybudujemy tutaj jakiś domek. Zaczęliśmy się interesować tą sprawą.
Jak detektywi po prostu szukać, czyje to jest, pytać ludzi po kolei.
<laughs> Zrobiliśmy dochodzenie.
Sprawa jest dosyć skomplikowana, bo właścicieli tego terenu jedni mówią, że jest 30 ludzi, drudzy mówią, że jest 40.
Więc pewnie z 20, każdy dodał.
<laughs> Ale tak, prawowity właściciel umarł i nie mogą się dogadać.
<laughs> Ale jest dużo. I oni nie mogą się dogadać, tak, bo tych spadkobierców jest zbyt dużo.
Skąd my to znamy?
Ale rozmawiając z człowiekiem, który wiedział na ten temat najwięcej, doszliśmy do wniosku, że gdybyśmy kupili ten teren, to jednak w lecie, w sezonie byśmy tutaj nie wytrzymali i byśmy tego żałowali, bo to miejsce ma swój urok poza sezonem.
To jest raz, a drugi raz ma swój urok, jeśli jest, bo tutaj dużo ludzi odwiedza to miejsce, natomiast w momencie, kiedy my byśmy coś tutaj zrobili, czy nawet jakiś darmowy nawet parking czy kemping dla ludzi w dalszym ciągu i postawili sobie jakąś małą chałupkę, to to już by nie było to samo.
To jest raz. Poza tym nie da się wszystkiego kupić.
Bukowanie.
Mamy dużo takich miejsc, z którymi mamy miłe wspomnienia, ale to nie znaczy, że my wszystkie je kupimy. I może właśnie tak to miało wyglądać. W sezonie, z tego co wiemy, zjeżdżają tutaj głównie miejscowi, mniej ci turyści, bardziej miejscowi, ale oni uciekają przed tymi turystycznymi miejscami i wraz jest tutaj ich bardzo dużo.
Turyści, tak. I tak to powoduje, tak, że jest dużo.
Teraz jest bardzo dużo ludzi, no bo nie ma lockdownu, jest wszystko pootwierane i naprawdę jest przemiał tych ludzi bardzo duży. Czasami jak jedziemy zatankować wodę do sklepu, zrobić serwis, to
Wracamy, nasze miejsce jest zajęte. No i
jest nawet kilka kamperów stoi, także dla nas nie ma miejsca. Wychodzi na to, że o Corona Campie możemy gadać godzinami, Danielowi ręka zdrętwiała. <laughs> Postawiliśmy was na skalę. <laughs>
wracając do tego, co mówiliśmy, czyli wracamy, nagle stoją inni ludzie i zauważyliśmy, że mamy coś takiego wewnątrz, że zaczynamy ten teren traktować jak nasz, terytorialnie. Po prostu jak ktoś przyjeżdża, to w pewnym momencie
Budzi to taką malutką frustrację.
Frustrację, tak.
Ej, my tutaj na chwilę na dół zjechaliśmy, a tu już stoi tyle ludzi i nie ma dla nas miejsca, musimy sobie szukać innego noclegu.
Wyjechaliśmy. Miejsce jest na tyle popularne, że nawet zdarzało się już, że chodziliśmy do innych ekip i prosiliśmy, żeby nam to miejsce przypilnowali, bo jedziemy. <laughs> Dlaczego mamy z tyłu kampera, to mamy znajomych w sumie, z którymi już występowali u nas. Jak Dimitrosa włączycie z Grecji, to tam Karen właśnie śpiewa na sam koniec.
Poznaliśmy ich na Dimitriosie, właśnie oni występowali, a potem ich spotykaliśmy jeszcze z dwa razy.
Kilka razy, no.
Oni tak się kręcili z naszymi kamperowiczami.
Bardzo tak, muzyczna rodzinka.
Tak, tak. Karen jest w ogóle...
Tutaj widok się nie zmienił. Nasze stare krzesełka. Jeszcze mamy jednych znajomych z... Obok nas są z Austrii chyba, tak? Z Austrii.
Ja myślałam, że ci to są Szwajcarzy, coś mi się pomieszało.
Tak, Karen jest w Szwajcarii, a tutaj Austria.
Tak, no to Karen na pewno jest Szwajcaria. Czyli oni są z Austrii. Też bardzo miłe małżeństwo, którzy mają fantastycznego psa. Mali.
Nie bój się. Kurczaka czujesz?
Daniel tutaj przyrządza.
Pokazuj mięso, bo algorytmy YouTube'a są bezlitosne. Nóż, mięso.
Robimy swoje i robimy w takim towarzystwie.
Aha.
Mali.
Jakie to jest połączenie, to wam nie powtórzę, ale to są alpejskie rzeczy.
Sąsiedzi nam mówili, ale nie powtórzymy tej rasy. <laughs> Przepraszamy.
Fajne jest.
Ale jest piękny. Dziękujemy Majowaniu, Patrycji Andrzejowi za kolejny przepis.
Za kolejny przepis. Proponujemy, żebyście te przepisy wstawiali.
Proponujemy, żeby kanał Majowanie założył kanał na YouTubie z tymi przepisami, bo naprawdę...
Ale oni mają kanał na YouTubie, nie muszą zakładać.
Ale takie o gotowaniu.
O gotowaniu?
Tak.
No tak.
I żeby pokazywali, co, jak robią, bo robią naprawdę fajne rzeczy i za każdym razem, kiedy się z nimi widzimy, to coś nowego, fajnego jemy.
Jak wrzucasz posta, to z muzyką. Nie chodzi tutaj o relacje.
No z muzyką.
Wiesz. Ty fajne te nowe GoPro, ty patrz, z przodu się widzisz nawet.
Andrzej, mów coś do vloga.
Ja się nie znam, bo ja to nie nagrywam, to nie, to nowa technologia.
Ale zapraszamy do majowania. Jak osiągnął... Ile macie subskrybentów?
Gdzie?
Na YouTubie.
Na YouTubie?
No.
193.
Czyli jak osiągniecie 200, będziecie więcej nagrywać.
Nie sądzę. <laughs>
Prosimy 7 dla majowania subskrybentów, żeby więcej nagrywali z mówieniem.
Ale tam nadal nic nie ma z mówieniem, tak czy inaczej, a mimo jest 190.
No to od 200 subskrybentów, jak się zobowiązaliście już, to już wiesz.
Kto się zobowiązał? <laughs>
<laughs> Ja mam nagrane.
Dzisiaj jemy kurczaka, którego kupiliśmy w bardzo dobrej cenie w promocji w Migrosie, bo jak kończy się ważność, to często są takie przeceny. I to będzie kurczak ze śmietanką, curry.
Ale daję to.
Daje to pewne ograniczenia, bo trzeba szybko robić, jak się kończy data.
No niestety.
A tam się cały czas.
A Mali cały czas tu jest, ona jest bardzo zainteresowana. Będziemy robić na dworze. To już jest taki czas, kiedy można z widokiem gotować i nie trzeba robić zapachów.
Chyba że sąsiadom.
Sąsiadom możemy zrobić zapach. <laughs>
Krój paprykę, koniec vlogowania.
Koniec vlogowania, muszę pomagać do garów.
Kuchnia letnia została bez zmian, powiedzmy. Trochę ją trzeba było odgruzować, bo zaczynała zarastać. Tutaj z powrotem wróciły skrzynki, bo ich nie było. Ktoś je gdzieś albo na ognisku zmarnował, albo gdzieś indziej. Chciałem to zbudować na zasadzie piwniczki, ale za dużo to byłoby to roboty. Trzeba by jakieś robić wzmocnienia z drewna, więc piwniczka zostaje w ten sposób, a raczej lodówka, bo tutaj to jest miejsce na warzywa i owoce, które w samochodzie o wiele szybciej się zużywają i więdną, a w tej piwniczce jednak przez cały dzień tu jest cień i jest o wiele chłodniej. No miejsce na ogniska zlikwidowane, bo już nie ma sensu, jak nie ma obostrzeń, robić w tym miejscu ogniska. Ogniska są teraz organizowane w dwóch miejscach. Pierwsze miejsce to jest powiedzmy mniejszy plac dla mniejszej ilości ludzi, do 4, powiedzmy 6. A drugi to jest ta półeczka. To jest właśnie drugie miejsce i tam już się mieści spokojnie do 10 osób. I to jest chyba trochę z lepszym widokiem. To zależy też, jak wieje wiatr. Jak wieje bryza od morza, to lepiej jest rozpalić tutaj, bo skała, która jest punktem widokowym, bardzo dobrze osłania nas przed wiatrem. A jak nie ma bryzy, to jednak widokowo na Kalkan o wiele fajniej popatrzeć sobie z tego drugiego miejsca. Dla dekoracji na razie stoi nasz stary czajnik, który pewnie tutaj dla tej dekoracji już zostanie. I na pewno zostanie taka rzecz jeszcze jedna, czyli krzesło, które dostaliśmy od Andrzeja z Puław rok temu, za które serdecznie dziękujemy. Korzystaliśmy z niego bardzo długo, a niestety ząb czasu też już to krzesło nadruszył i trzeba coś z nim zrobić. A tutaj jak ludzie przyjeżdżają na jakieś pikniki, tego typu rzeczy, to bardzo chętnie korzystają, bo było jeszcze jedno zielone i nawet komuś na tyle się spodobało, że już go nie ma. My mamy już ten nasz nowy zestaw, który znacie z poprzednich odcinków. W pewnym momencie, jak tu chwilę już się zaadoptowaliśmy do tych warunków, które są na tę chwilę na Corona Campie, to zdaliśmy sobie sprawę, że też nie chcemy ludziom odbierać tego szczęścia, tego widoku, tego miejsca, bo wszyscy, którzy tutaj przyjechali, oni zawsze powiedzieli: ej, to miejsce jest naprawdę wyjątkowe, ono jest magiczne, jest super, no i
Nie oszukujmy się. Tu w okolicy mało jest takich miejsc, gdzie jest piękny widok, jest To miejsce, tak, jest to miejsce takie na uboczu, bo tutaj jest wioska i taka mało zabudowana, więc jest cisza, spokój, tutaj naprawdę można wychillować i jednocześnie mieć z tyłu ten fajny widok, albo zejść sobie tutaj na plażę.
Mówimy o kamperach.
I to jest tak fajnie skondensowane, bo gdziekolwiek w którą stronę nie pojedziemy, to już będzie ciężej. Już jest ruchliwa ulica, już jest miasto, już nie można stanąć.
Już jest... Tak.
Jest problem. A to miejsce właśnie przez to jest wyjątkowe, przynajmniej na tym odcinku Riviery tureckiej.
I pozwalamy teraz korzystać wszystkim. Mówimy tą historię, skąd my się tu wzięliśmy, dlaczego tu mieszkamy. Podobno już ludzie nawet nas kojarzą teraz z tym miejscem, bo widzieli gdzieś nam i mówią, tak, widzieliśmy tydzień temu, tam byliśmy i widzieliśmy ich. Ale też zdaliśmy sobie sprawę, że nie możemy odbierać tej przyjemności i
I nie możemy sobie przywłaszczać miejsca, które nie jest nasze, które ma 40 czy tam 30 właścicieli.
nasze, dokładnie.
W związku z tym wyjeżdżamy dzisiaj.
Dzisiaj wyjeżdżamy, ale tak, <laughs> często staliśmy na tym miejscu obok. Często staliśmy tam, gdzie Mevlut miał swoją bazę. Staliśmy tutaj już w różnych miejscach, w różnych konfiguracjach. Robiliśmy jakieś tam krótkie wycieczki, tak żeby się tym nie denerwować.
I Corona Camp jest najlepszym miejscem. Ale gdybyście tutaj przyjechali i nie byłoby dla was miejsca, to tutaj, gdzie jest Mevlut, po drugiej stronie ulicy, można też sobie stanąć.
Się zabukować i nie ma problemu.
A jeżeli macie 4x4 albo nie macie, ale chcecie zaryzykować, to jeszcze można zjechać w dół, w tą stronę, gdzie stali chłopacy. Także
Miejsc jest naokoło dużo. Ogólnie my po prostu zaczęliśmy te jedno miejsce bronić, kojarzyć, no bo nam się najlepiej, mamy tu najlepsze wspomnienia z tym miejscem. Najlepiej nam się tutaj żyło i najlepiej nam tu się stało. Po prostu przyzwyczailiśmy się do niego, to chyba z tego wynika. Więc z takim uczuciem się musieliśmy zmierzyć tutaj po powrocie, emocjami z tym związanymi i jakoś to przepracować w sobie.
z takimi emocjami. Tak, że to jest bardzo dziwne, bo do tej pory czuliśmy się obywatelami świata i w ogóle z żadnym miejscem nie łączyliśmy, mimo tego, że mieliśmy jakieś miłe wspomnienia, nie łączyliśmy się.
Tak.
A tu była zupełnie inna sytuacja. No i
Jakaś cząstka nas tutaj została i chyba to z tego wynika.
było to nowe doświadczenie, trzeba było sobie to poukładać jakoś. I w tej chwili myślę, że zostawiamy to miejsce innym. Idziemy teraz odwiedzić miejsce, w którym mieszkał Mevlut. I taki to jest krótki spacer, bo to jest bardzo blisko Corona Camp, po drugiej stronie ulicy. Natomiast zwykle robimy sobie dłuższe spacery. Chcieliśmy też odwiedzić miejsce tam, gdzie stał Tomasz z Michaelem.
Z hotelu wyszło to, co widać, czyli dół, bo jest brodzik, jest dziura, czyli gdzieś jest i ten. Drzwi były, jest grill, ale hotelu nie widać.
Rowerek. I tam jest brodzik, gdzie Andrzej stoi z Patrycją.
Tak, bo przyprowadziliśmy Patrycję i Andrzeja z majowania, bo są z nami.
I tak odwiedzamy stare, stare rzeczy. Nawet jestem w tej samej bluzce, w której tu chodziłem zazwyczaj.
Myśleliśmy, że to będzie hotel. Może będzie, ale na razie to wygląda jak domek. Nagrywaliśmy w ogóle vloga o tym, że tutaj koparka.
Nie, bo zaczęli kopać, ale nie skończyli. Ktoś już miał tu rower. Już coś tu się działo.
Świetny plan do kampera.
Co jest?
Plan do kampera z umywalką wsadzałem.
Aha, Andrzej już buduje, już buduje. Który? Oto?
Ten. Marmurowy.
A, marmurowy to na pewno jego waga jest... Ale może to jakiś O kurde!
O, kompozyt.
<laughs> Nie, dobra. Marmur.
Chciałem to jest zlepiony, tu się tak wydłubany, kurwa. Nie, zlepiony.
Zlepione? Sprawdziliśmy. Oj. Aligator nie może do tej pory dogonić żółwia. Dalej jest żółw ciut przed nim. Ale plaże się nic nie zmieniły. No to jest fajna plaża, jest biała. Biały kamień.
Bo tutaj jest miejsce, z którego skakał Tomas, ten biały kamień, a tam mieli tą <laughs> pułapkę na ryby, co sami zrobili.
Kolor wody bez zmian, piękny, turkusowy. Chociaż dzisiaj troszeczkę zburzone jest morze. Droga do plaży jest zamknięta. Tam jest to wszystko praktycznie rozmyte. No i nie ma tego miejsca.
Nie ma wiaty.
Nie ma wiaty.
Nie ma wiaty.
My dzisiaj idziemy dalej zobaczyć Patarę, więc tylko widzieliśmy z góry.
Nie ma chłopaków.
I oprócz miejsca Mewluta, które widzicie zaraz za nami, w którym przeżyliśmy szok, bo idziemy, jedziemy, patrzymy, ej, stoją ule, może jest tutaj, może nie mówił, chce nam zrobić niespodziankę.
Może jednak jest.
No nie, niestety, są ule, ale to nie są jego ule.
Zrobiliśmy znowu dochodzenie.
Następna detektywistyczna sprawa. Jeśli chodzi o samego Mewluta, to jeszcze chwilę musicie poczekać, co i jak u niego słychać. Dlatego tu jest z powrotem tyle uli, bo tu jest po prostu dobre miejsce do robienia miodu.
Może nie jest ich aż tyle, ile miał Mewlut, ale ktoś, znaczy ktoś, nawet wiemy kto, dlatego że znamy tego człowieka. To jest rodzina Osmana, Oziego i znajomy Mewluta.
Tak, a on nawet występował w tym filmie, pomagał pakować te ule, więc my go znamy.
W tym vlogu, który wam się wyświetli, ten człowiek występuje. Ale nie pamiętam jego imienia, bo niektóre imiona tureckie są tak mega trudne.
Tak.
Są oczywiście proste, właśnie tak jak Osman, Mustafa, Burak. Takie najbardziej popularne, ale niektóre są takie, że po prostu to jest nie do wymówienia dla nas. Kojarzycie to miejsce za mną? Na pewno nie. Dlatego, że bez Mewluta wygląda ono zupełnie inaczej.
Tutaj stał jego niebieski baraczek.
Jego domek.
Tu miał całą przetwórnię ognisko i przetwórnię miodu z tej strony. No i większość uli stała jednak tutaj, na górze. Bo tam, gdzie przed chwilą widzieliście, tych uli było trochę, ale na górze było ich najwięcej. W naszej wycieczce topograficznej po znanych już miejscach Corona Campu jest to ostatnie miejsce, gdzie można dojechać kamperem. Tu droga też, jej stan troszeczkę jest gorszy niż 2 lata temu. No, nie ma tu komu po prostu o to zadbać. Ale dojechać się da. My tu kilka razy zjeżdżaliśmy, jak było zajęte, to nasze właściwe miejsce. Może, że nie ma komu zadbać, to źle powiedziałem. Turkom nie przeszkadzają takie dziury, bo... O, ktoś jest. Ktoś jest. Tak jak widzicie, nie przeszkadzają takie dziury, bo oni dojadą wszędzie w tych górach. Nie ma tu problemu z tym, żeby wjechać w jakieś dziwne miejsce.
Po prostu są bardziej przyzwyczajeni do trudnych <laughs> warunków drogowych. Nie będziemy przeszkadzać, bo jedzą. <laughs> Jest ramazan, ale jedzą.
Ale tak, jest ostatnie miejsce. Jest ostatnie miejsce, w którym można było stać podczas lockdownów.
Niektórzy jedzą.
I na początku stali tutaj Michael z Thomasem.
I tutaj jest też, tak, tutaj jest też bardzo fajny widok. Z tym, że tutaj jest jeszcze bliżej tej drogi.
No i trochę wieje, bo nie ma tych skał. Jak jest bryza od morza. Ale miejsce też jest super, bo jest o wiele więcej placu, no ale jest troszeczkę też pochyło, więc z tym się trzeba liczyć.
Tak, tutaj ciężko jest prosto stanąć.
Miało być takie krótkie wprowadzenie do Corona Campu po 2 latach. Wyszło troszeczkę dłużej.
A wyszło długie. <laughs>
Ale dziękujemy wam.
Dziękujemy za oglądanie, za to, że byliście z nami i do następnego. Cześć!
Hej!
Nie zapomnijcie o lajkach.
So you live in the dream. You should see it through someone else's side. Another cipher to break while the grass grows underneath my feet.